10 kart, 8-3 i więcej. One Star Performer Player Item Guarantee. Pomarańczowe karty? A to są motmy po prostu, tak? Bapy i tak dalej. No dobra, no możemy dać temu szansę, bo tej paczki to na pewno w tym roku jeszcze ani razu nie było. Jak dałem szansę na Kyliana Mbappé za 8 baniek, to ja to jak najbardziej akceptuję. Romeczku! Pierwsza paczka, bo jest minimalnie podniecająca. Mam nadzieję tylko, że jest animacja dobra, a nie, że motm czeka na końcu paczki. Jest czy nie? Jest. 1000 points i 10 kart 8-3 i więcej. Zobaczmy. Jest faktycznie. Flara na szczęście, animacja prawidłowa na lewej flance. Kto to jest, cholera? To nie jest moja karta, prawda? To jest moja karta. To jest jeden walkout. Kim jest ten gamoń? 86 Gogorza. O ja cię nie pierdolka, Gogorze dostałem. Dało się gorzej jak Gogorze? Foden, Afonso Moreira i... Ojej. Nie no, zajebista paczka, naprawdę gratuluję. Oby tak dalej do przodu. Jeszcze raz paczka! Jeszcze raz paczka! Bo może będzie jakiś błąd, zniknie, przegapimy, nie wiadomo, o co chodzi. A jak jest Mbappé do trafienia, to wypadałoby dać temu jeszcze jedną szansę, prawda? Zobaczmy. Zniknęła? Ty, gdzie ona była? Znalazłem. Jest w porządku, proszę bardzo. Star Performance Pack z marzeniami, ho? Francja, NK, Real Madryt, sylwetka duża. Van de Ven! Nie, Burn! Ej, Burn to chyba nie jest jakiś tragiczny traf, prawda? Burn! On był piekielnie drogi, jak wychodził do tej gry, to jest Dan Burn! 8-6. Nie pamiętam już, ile kosztował, przed chwilą go patrzyłem. 200K? 200K Dan Burn? No nie, 40. Niestety 40K. 6, ej, to jest naprawdę zajebista karta, sobie sprawy nie zdajesz, jaka to jest zajebista karta. Intercept slide, ja go zostawiam do ewolucji. To jest wybitna karta, tylko ludzie są loko, loko. I niestety, ogolę się na toty czy event na Menela, ogolę się na Team of the Year dopiero, no daj mi spokój, człowieku. O tym nikt nie pomyślał, a na pewno masz rację. Jest kampania! Najpiękniejsza, zdrowa kampania ulepszona, 87 z plusem i nowe brazylijskie karty, jak Michael Olise na przykład, który z Brazylią ma niewiele wspólnego, ale ma fajny dribbling. Prawa strona? Cerci. Całkiem niezła, ale tylko wizualnie. Lewa strona? Mateusz Cunha finish shot. No i fajnie, jest jakiś event. Joga Bonito. Pamiętam, że trochę byłem nahypowany na tego gościa, jak był likowany. A skończyło się tak, że nie zagrałem nim ani jednego meczu w tym sezonie, niestety. No ale to z wieloma piłkarzami tak jest. I na środku coś? Ederson. Nie no, popierdółka taka, że szkoda strzępić. Mati Cunha, witam w klubie, 15 raz. Santi Cazorla tu leci jeszcze. Ojej, ten event chyba już powinien być usunięty. A dostałeś go dwukrotnie. Katarina Macario i Jan Oblak. Nie. Będzie Pietuszewski na puchar, nie mam bladego pojęcia, czy Pietuszewski już jest do gry. Robert Lewandowski, man of the match, witamy tego gościa. To jest wielki, wielki respekt i uznanie. I Chelsea. Kto ma z Chelsea Młotma w tej grze? Chyba żaden piłkarz, w sensie mężczyzna. Raczej bym kojarzył. R1 zło, no nie, to jest jakaś baba tylko i wyłącznie. Siema Ciuwaros. Brąz 8-8. James z finesse shotem, to nie jest najgorszy traf, jak na kampanię.
O kuźwa, Claudia Pina, to jest kosmiczny traf, ale ta słabsza jeszcze posiadana to nie, raczej nie do użytku. I Dumornay z Rapidem. Eleganckie, żeńskie trio. To tu pewności nie mam. Na trójce Junior Messias. To nie jest dobre. Na jedynce Mati Kunia, proszę bardzo. I na środku Byl. No przynajmniej większy over, jak już trafiać foder, to przynajmniej, co najmniej taki, nie jak ta koleżanka. W końcu zobaczymy tę francuską postać, która zwolniła już ósmego trenera w swojej karierze. LS? Nie, to jest taka sama baza jak i mój. No niestety. Gratuluję. Gogorza 8-6, zajebiście. Przynajmniej się dowiedzieliśmy, że taki piłkarz w ogóle istnieje. Gogorza. Wy wszyscy trolujecie w paczce za 2 KFP leci Yamal, wy otwieracie gówno za 1000 FP. Stary, ponieważ to jest nowa paczka, a to, co ty otworzyłeś, to jest jakaś brutalnie stara perspektywa, która nie ma jakiegoś wielkiego potencjału chyba długoterminowo. Ty otwierałeś, którą, że otwierałeś? To jest nie player pick, to, że to otwierałeś, tak? Jeden, nie jeden, dwa z pięciu, bez hero, bez ikon, 8, 6 i więcej. Tu są wszystkie eventy. Champions League, futbole, festiwale, pierdolety, prime time'y, Thunderstrucki. Otworzę to. Otworzę tego player picka. A jak nie będzie Lamine Yamala, dostaniesz w łeb albo przez łeb, co najmniej. To kosztuje 9 dych, kuźwa mać. Coraz droższe te player picki, szczerze powiedziawszy. Dam temu jedną, jedną, jedyną szansę, okej? Namówił, otwieramy. Dobry den, najdroższy player pick w grze. Co to za gówno? Otworzyłem dobrą paczkę, czy nie? Logi, dziękuję za 10. miesiąc Prime. Będzie player pick w środku, tak? Co to kuźwa jest? Jest, dobra, jest w porządku. Okej. Troszkę dostałem foderu, mega mnie to cieszy. Zaprośmy chłopców i pick za 90 zł. 8-6 plus! Encore! Cokolwiek by to nie znaczyło! Lewa strona! Yamal! Prawie dobrze, prawie dobrze! Dwójka! Christian Pulisic! Piątka! JJ Frimpong! Champions League! Ale nie to! Oj, jest blisko upadku. Oddawaj 9 dych, złodzieju. Złodzieju Mendo, nawet kurwa foderu nie ma sensownego. Biorę tego żula. Gigi Wijnaldum. Będzie mieć 8-8. 8-8 będzie mieć. Co za pojebana sytuacja. Jeden z trzech marzenia. 8-7. Lieblingsfarbe. Claudia Pina. Lieblingsfarbe to było albo ulubiony przedmiot po niemiecku, albo kocham cię. Który z dwóch? Nie pamiętam. Lieblingsfarbe. Albo mi się pojebało coś? Nie wiem. Claudia Pinara. Brawo, brawo, brawo. To pierwsze? To pierwsze, brawo. Bańka 200 na koncie i aspiracje paczkowe chyba po Mbappe Man of the Match. Brawo za to. Brawo, perspektywa jest bardzo owocna. Travis Scott w tle. Chyba leci pierwszy raz od 3 lat na tym kanale. I kto jest z nami? Sylwetka chyba niezła. No i zobacz, jest fajnie. Victor Osimhen. On kosztuje 450 tysięcy monet. To jest bardzo dużo. Opłaca się wjeżdżać w Team of the Weeki. Mnie pytasz? Handlarza zapytaj. To przeze mnie te karty idą do góry potem. Ty!
Ty, to nie był Osimhen, kurwa, widziałeś, co się stało? O ja! Ja pierdolka, przepraszam, no niestety. Chuj, pod YouTube'a zostawimy, że ten Osimhen. Nie pokażemy tej animacji walkoutu po prostu. Ten białas dostał dobrze. Mickey Van de Ven, Pascal Gross, Butej 86. To jest piekielnie uczciwy traf. Tylko ten Rapid tutaj wygląda trochę komicznie na tej pozycji. Bańka 400. Bańka 400. W Halftime Star Performance Pack. Proszę bardzo. 150 tysięcy monet. 150 tysięcy monet to jest bardzo mało w porównaniu do 1000 Japońców. Nie opłaca się ładować FP. Chyba. To jest Jan Zoma. Rzadko jest w ogóle podwójny walkout. Jan Zoma i Chelsea London. No to znowu jest ten London Tipton żeński. Nic, nic fajnego. Brąz 8-8. No niestety, no 96K. Kolejny gościu, który przegrywa w dniu dzisiejszym. To się zdarza. 15 razy 8-2 plus. Damn! Świetne. Który mam level już? 18 prawie, że. No, perspektywa ukończenia karnetu jest coraz bliżej w tym sezonie. Fajnie by było to zrobić idealnie na Team of the Year, prawda? Halftime Star Performance Pack, podejście chyba 13 dzisiaj. Wciąż żadnego Mbappe. Jeden Van de Ven, jeden Burn. To jest Reiten. Podwójny walkout. Tylko jaki walkout? Inny niż Chelsea? Atletico de Madryt. Nie wiem, jakiś Julian ma? Oblak ma? Griezmann ma? Jimenez. Jimenez miał, tak. Jimenez, mhm. Skoczna bania. No to nie jest traf chyba. Warty tych pieniędzy niestety. Ale kurde, średnio to daje. Naprawdę średnio. Ten Sanchez to gówno. Że ten Sanchez to jest gówno, ty się pierdyknij w łeb. 19, 22, 11. Champions League dywizja elitarna. To jest genialny piłkarz. Fantastyczny, że piłkarz. Dobra, Titi Henry baza. Pele wybiega na boisko dzisiaj. Dostanie angaż, bo dawno tym gentlemanem nie grałem. I Burn. I Burn na SO. Za Virgila van Dijk'a cię wrzucimy. I zobaczycie, jaki jest kurna dobry ten gość. Mastantuono to bardziej z zamrażarki, no. Trochę gościu ostatniego szkoleniowca wykastrował. Xabi Alonso. On wychodził w pierwszych meczach w tym sezonie w pierwszym składzie, prawda? Mastantuono, nie wiem, pierwsze 3-4 kolejki z rzędu to był pierwszy skład. Vini, Mbappe, Mastantuono. Myślałem, że tak będzie wyglądać nowa trójka na ten sezon. A potem się magicznie okazało, że gościu to nie jest chyba ten poziom. Xabi w niego zwątpił. Gonzalo jest z Castilli to trzech? No to dobra, ale Gonzalo już grał, no. Narracja była taka, że przychodzi Arbeloa i daje swoich chłopaków, których jeszcze nigdy nikt na oczy nie widział. Jest Nikoś? Rodrigo Winter Prime co roku jest Mastantuono baza. A, to prawda. Nie, triggery mam wyłączone w padzie, mega by to irytowało na dłuższą metę. Trzeba wyłączyć. Brawo Burn! Pokonał go 2 na 1. Ale to gościu spieprzył. Jedź, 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 Arturo Vidal. No trochę mamy miejsca w tej sytuacji. Nikoś!
Jest, pomału się rozgrzewamy, jeszcze będzie dobrze dzisiaj. Xavi pójdzie do Liverpoolu i pokaże, że Real po prostu miał problem z zawodnikami, a nie trenerem mimo. Wiesz, no, na pewno Real ma problem większy z zawodnikami jak trenerem, ale nie od dziś wiadomo, że łatwiej zwolnić trenera niż 8 piłkarzy, prawda? Spamowanie pułapki offside'owej coś daje, czy to tik? Moim zdaniem coś daje, ja polecam spamić. Z 2-3 razy se klikniesz, potem tu ci wejdzie w nawyk, a wyraźnie można stracić mniej kick-offów, bo te łajdaki na SO, jak też pułapki offside'owe, to stoją po prostu jak zamurowani. No tak to wygląda trochę lepiej. Mateos, będzie dublet? A jakże dublet? Trójka w 15, jest okej. Ale o co chodzi z tym triggerem? No chodzi o to, że nie brzęczy kontroler, nie? Jakieś dodatkowe niepotrzebne wibracje z tyłu są. Obawiam się, lecz mieliśmy nadzieję, że tak nie będzie. Z dwóch baniek końców 111 paczek nic nie odda, to wtedy, bo będzie to ciężkie upokorzenie. Nie, no teraz napisałeś głupotę. I pewnie takich głupot będzie nie lada dużo już od najbliższego piątku. Co to jest 111 paczek na kartę Team of the Year? Jak karta Team of the Year realnie to leci raz na 5000 takich paczek. Panowie, 1 na 1000 łajdaków trafi kartę niebieską na tym czasie. Już się na to przygotujcie. Chłopy tu myślą, że jak zostawią dwa razy nagrodę z Rivalsy, za FUT Champions za 11 winów, to musi być karta niebieska. Absolutnie nie o to chodzi. Guiu, Mark Guiu, to jest dopiero specyficzna persona, co? No, niech mu się wiedzie, no był fajny chłopak, tylko no nie ten level, umówmy się, to nie jest ten level, raczej w Chelsea to też nie jest chłopak, który zwojuje coś na pierwszy skład, tylko jest właśnie takim fajnym zmiennikiem na tego typu puchary. O, ciekawa jaka jest średnia. Ale bym tak strzelał, że z 300 tysięcy fiapońców? A, jak wydasz 300 KFP, to raczej powinieneś trafić jedną, chociaż niebieską kartę. Wiadomo, jeden trafi 6, inny jedną, ale powinna być co najmniej. Czyli sugerujesz, że otworzyć 5001 paczek? Nie, bo to nie chodzi o ilość. Wiesz, no, gdzie paczka 82 razy 10? Chłopy piszą, o, ja zostawiłem Bochowiak 300 paczek na Team of the Year. I tam jest paczka pokroju 8 3 razy 5, 8 2 razy 10, 8 5 razy 3. Panowie, paczka na Team of the Year to jest paczka ze sklepu za 500K, gdzie jest procent 1,8. Tam już można marzyć. A tutaj na początku, no, wiadomo, no fajnie się pobawić, pomarzyć, ale no też nie idźmy w skrajności przecież. Koncentracja, golden goal. Chaviula Simons, Berghuis. Co to robi Berghuis na NC, ho? To jest Lamine Yamal POTM w tej fioletowej ewolucji, to wygląda mega dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko nie wpieprz z kick-offa, bo to by było trochę kompromitujące, przyznaję. Brawo Lotarzyna. Brawo Teo. Idealne nabicie wroga. Będzie taki typowy golden goal do 70 minuty, znając życie. No chyba, że mi teraz wpieprzy. Nie wpieprzy, Paolo Maldini za dużo jest również. Fajna.
<laughs> Panie bramka... Ty śmieciu! Ty śmieciu holenderski! Obyś kopytów kale... Jak najprędzej, do Team of the Year nie dociągniesz. O wow, tak się pisze, tak do chłopaków, golden goal. I się strzela pierwszy bramkę, to kontynuujemy zmagania. Dobrze to wiedzieć. Muszę podapać tę mechanikę chyba na przyszły sezon. Nie mogę sobie na to pozwolić teraz w okresie Team of the Year. Bang! Do lobby, łajdaku, do lobby! Tak jest, brawo, gratuluję. Ale to jest nieironicznie troszeczkę mądra metoda. Naprawdę mądra. Nie fair, ale mądra. <laughs>